Witam wszystkich. Zaczynamy dzisiaj od startu tym samolotem. To jest pierwszy lot. Zobaczymy, jak pójdzie. Najpierw musimy ustawić sobie klapy. No ja pierdolę. No, piątki chcę. Dziękuję. Dobra, możemy już przejść do startu takiego uproszczonego. I dalej. Yy... O. A czego mnie brzęczysz ty? Dobra, czemu on nie jedzie? Nie piszcz, czemu ty... Ej, co jest? Ktoś mi powie, czemu on nie jedzie? Halo? Halo?
Dachu?
Mi powie, czemu on... Jak głośno, ja pierdzielę, dobra. To był błąd. Czemu on nie jedzie? Witam po przerwie. Nie udało mi się wciąż wystartować. Nie wiem, czemu samolot nie chce ruszyć. Więc go... Halo? A P U nie chce.
Dachu?
Zostawmy go, niech sobie popracuje chwilę. Ruszył się. To jest. No ja pierdolę. Ja klikam, a to wraca. sto procent. Co to? A w tym czasie poklikam sobie przyciski. Ktoś wie, co to robi. A P U się uruchomił. Jeps. Jeps, jeps, jeps. Yy. Dobra, uruchamiamy pierwszy silnik. Profesjonalny start, proszę państwa.
Państwa.
Proszę państwa. Proszę. Ale pizda. I wystartowaliśmy, zajęło mi to z trzy godziny, aby ogarnąć, czemu ten samolot nie leci. Wystarczyło go zrestartować. Bardzo prosta rzecz. Polecam wszystkim.
One thousand.
To jest. Co on się... Kurde. Pożar mam. Który to był silnik? Ten. Się przegrzał. No i niedobrze. Nic nie widzę. Niedobrze. To jest. Patrzcie na horyzont. Dobra, wznosimy się. Na tym jednym silniku, co nam został. Kurde, nie w tym, co trzeba było, odciąłem paliwo. Ja pierdzielę. Już po nas. Już po nas. O, zaczął prasować. Już. To jest profesjonalny start, tak dokładnie jak lecisz samolotem, to wygląda przy awarii silnika, mówię, mówię wam. sto procent. Przepraszam, przez przypadek zapauzowałem, ale udało mi się ugasić silnik, wszystko jest dobrze. To tak stuka. Co to, strzelają we mnie? O, dobra. Zaraz wylecimy. No i znowu z... Chyba nad Podlasiem przelatujemy, bo słychać dzidy uderzające o samolot. O, tutaj jakiś drgawek dostał. Wszystko dobrze, kolego? Ale nim to lepiej. Kurde. Niech ktoś ten deszcz uciszy. Czekajcie, chyba mam pomysł, jak to naprawić. Teraz będzie lepiej. Przynajmniej nie widzimy, jak bardzo źle jest z naszym samolotem. Sposób na wszystkie problemy. Po prostu trzeba się odłączyć od rzeczywistości. Kurde.
Jesteśmy zgubieni.
Podejście numer sto dwadzieścia jeden, teraz mi się uda. Odpalamy samolot. Czego piszczysz? On tak za każdym razem, spokojnie, nie zwracajcie na niego uwagi. Halo? Halo, co się dzieje? Jak kręcę kołem? Halo? Halo? No startuj, kurde. Halo?
<laughs> No, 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 no. <laughs>
<laughs> Aha. Tak to ja mogę grać. Czego ten jeden silnik coś tak... Coś tak... A, kurde. To trzeba ustawić w lepszą pozycję, dobra. Teraz będzie działał. Engine fail. Jaki fail? Fail to... To to nie jest, kurde. Ja mu dam faila, kurde. Uruchamiamy gościa. Zamknij mordę, wiem jaka jest wysokość. To tak mryga. Dobra, teraz mi się uda. Nie wiem gdzie lecę. A tym razem się nie rozbije. Czemu ten silnik ma sto cztery? Ciekawe, czy tak powinno być. O jest. Zaczął przegrzewać. Tak nie powinno być. Będzie lądowanie, kurde, na polu. Lądowanie Boeingiem na polu. Jeszcze tego nie było. Dobra, teraz szukamy miejsca do lądowania. Ale ten nie działa. O, tutaj mamy drogę. Hmm. To się nie uda. Proszę państwa, to się nie uda. Co za pociąg? Myślałem, że to droga, a to pociągi jeden. Jak muli. Tego G T A misja. Lądujemy na torowisku. Flapy na maksa. I podejście, kurde. Profesjonalne podejście sto procent. sto procent. Czego on się tak przychyla? Kurde. Co ty robisz? Co ty robisz? Patrzcie, to jest... Jestem pociągiem. Co? I co teraz? I co teraz? Ale go wyminąłem. To, to jest prędkość, kurde, sto węzłów. To jest Pendolino, proszę państwa. Proszę, jak pięknie.
Kolejna stacja Podlasie. Tak wyglądają lotniska w Bydgoszczy, sto procent. Nie zmyślam. Proszę, jaki długi pas w Bydgoszczy mają. Ale amortyzacja. Ja pierdzielę. No nic, trzeba spróbować jeszcze raz, widzimy się za chwilę. Tym razem jestem w samolocie, w którym nie da się zepsuć dosłownie nic. Jest to szybowiec. Jeśli coś zepsuje w szybowcu, to znaczy, że nie nadaje się do tej gry. Tutaj mamy typowego wędkarza, proszę zobaczyć. Typowy wędkarz. Co tym samolotem tak rzuca? Nie rozumiem. Ale dobra, startujmy. A więc dobrze. Uruchamiamy. I ruszył. Jak mnie podniosło. Kurde, co ty robisz? Co ty robisz? Co ty robisz? Co on robi? Ja pier... Kurde, jaki wiatr. Ja pier... O, co jest? Co ty robisz, gościu? Jak mną rzuca te skrzydło, to... Ja pier... Nie, nie. A więc szybowcem też da się rozwalić. Co, co to jest? Czekaj, co? Aha. A. Proszę zobaczyć, wędkarza już nie ma.